Czy chcieliśmy rozwinąć ofertę naszego studia o kolejną usługę? Naturalną drogą było wprowadzenie do oferty właśnie treningu EMS, dlatego że jest popularny. Zdecydowaliśmy się też na system mobilny, bo wiedzieliśmy, że będzie zajmował mało miejsca, więc logistyka i organizacja pracy w studio na tym nie ucierpi. Zdecydowaliśmy się też na konkretny system EMS, bo wizerunkowo i komunikacyjnie było nam z tym po drodze, dlatego że współpraca z Michałem Solorzem, którego znamy też osobiście, i Dream Body EMS była tożsama z tym, co myślimy na temat tegoż systemu, tego typu treningu, czyli że jest to fajne uzupełnienie klasycznego cyklu treningowego, że to bardzo dobrze działa jako dodatkowe narzędzie treningowe. Podoba nam się to, że on jest mobilny, możemy z klientem przemieszczać się po całym studio, nie jesteśmy uwiązani kablem, który wiąże nas do konsoli i do standu, na którym ta konsola się znajduje. Klienci u nas w studio przede wszystkim korzystają z tego właśnie jako uzupełnienie swojego klasycznego pakietu, swojego klasycznego programu treningowego. Klienci reagują na te treningi bardzo dobrze, są zadowoleni z różnych powodów. Niektórzy po prostu potrzebują silnych bodźców treningowych, a na pewno trening z kamizelką EMS taki bodziec daje, bo wiadomo, że elektrostymulacja i prąd, który działa na nasze ciało, powoduje, że ciało odbiera ten trening jako trening mocny. Na drugim biegunie są klienci, którzy po prostu no są, mówiąc kolokwialnie, leniwi, którym się nie chce długo trenować i to też trzeba zrozumieć, jesteśmy tylko ludźmi, więc do nich to bardzo mocno trafia, że trening trwa krócej, że trening trwa 20 minut, 20 kilka minut, jest intensywny, mogą się rozebrać z kamizelki, ubrać w szatni w swoje ubrania i wyskakiwać stąd z poczuciem wykonanej pracy nad poprawą swojej sprawności ogólnej czy poprawą swojej sylwetki. No i jeżeli posiadamy studio treningu personalnego i zastanawiamy się nad tym, jak tą ofertę rozwinąć, to jest to na pewno jeden z takich kierunków, który warto wziąć pod uwagę.